Dzień dobry z Krakowa. Dziś słowa Pitagorasa. Posłuchajmy. Szczęście polega na tym, żeby umieć połączyć koniec z początkiem. Wielki matematyk chciałby widzieć życie nie jako serię zerwań, lecz jako opowieść, w której rozdziały domykają się sensem i otwierają następne. Koniec odsłania, po co był początek, a początek nadaje kierunek temu, co się kończy. Gdy te dwie perspektywy się spotkają, rodzi się spójność. Umieć łączyć to znaczy żegnać bez goryczy i zaczynać bez iluzji. Wziąć lekcję, podziękować, puścić to, co spełniło swoją rolę. To zdolność integracji, przetworzyć stratę, by nie przerodziła się w lęk o przyszłość. Tak rozumiane szczęście nie ucieka od końców, tylko sprawia, że każdy koniec staje się początkiem wybranym bardziej świadomie. Do usłyszenia.